Ze stadionu imienia ojca Władysława Augustynka witam Państwa bardzo serdecznie, Michał Grzyb. Witam i zapraszam na mecz dziewiątej kolejki piłkarskiej pierwszej ligi Sandecja Nowy Sącz kontra Zagłębie Sosnowiec. Mecz, na który czekali bardzo długo kibice tutaj w Nowym Sączu. Ostatni raz obydwa zespoły spotkały się ze sobą w sezonie osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem. Sosnowiczanie wtedy wygrali obydwa mecze ligowe w stosunku dwa do zera i na koniec sezonu Sandecja Nowy Sącz opuściła drugą ligę. Dzisiaj obydwa zespoły spotykają się na zapleczu Ekstraklasy. Obydwa zespoły będą chciały tutaj oczywiście zgarnąć komplet punktów, a o ten komplet będzie naprawdę ciężko. Pribula, pierwszy kontakt z piłką Słowaka. Pribula, już charakterystyczne zwody przy linii bocznej, teraz piłka wybita przez Danka i będzie rzut z autu dla piłkarzy Zagłębia. Pribula, ale zostawił futbolówkę Ninkowiczowi. Ninkowicz. Czterech piłkarzy Zagłębia w polu karnym Sandecji. Przyjął piłkę Szatan. Ninkowicz, wrzutka w pole karne. Ryndak, piłka i gol! jeden do zera, siódma minuta spotkania. Kapitalne zachowanie Dawida Ryndaka. Trzech piłkarzy Sandecji skakało przy nim do piłki. Chciało ją wybić głową, ale jeden z nich się pośliznął. Piłka spadła pod nogę Ryndaka. Ryndak jak profesor delikatnie przymierzył przy słupku i piłka powolutku wturlała się do bramki Sandecji Nowy Sącz. Siódma minuta spotkania. Sandecja Nowy Sącz, Zagłębie Sosnowiec zero do jednego. A pierwsza tak naprawdę poważna akcja Zagłębia w tym spotkaniu, od razu zakończona celnym strzałem i bramką. No kapitalnie teraz zachowali się Sosnowiczanie, spokojnie. I już Sandecja na połowie Zagłębia. Baran do Natera, Nater ma trochę miejsca, Nater na lewo, jest Sobotka, Sobotka, wrzutka w pole karne, niepilnowany Kasprzak i gol, niestety. Dwudziesta minuta spotkania. Arkadiusz Aleksander, piąta bramka w sezonie. Dośrodkowywał Sobotka, odegrał głową Kasprzak. No i niepilnowany Aleksander trafia do pustej bramki. Teraz przed nami pięćdziesiąta druga minuta spotkania, ależ fatalne zagranie Ninkowicza i rzut karny dla drużyny Sandecji Nowy Sącz. No, co też zrobił teraz Ninkowicz? Odegrał piłkę w polu karnym klatką piersiową do Fabisiaka. Fabisiak stał na linii bramkowej, Ninkowicz był na jedenastym metrze. Piłka sobie po prostu spadła. Faulowany był Dudzic.
Przez Fabisiaka, który próbował ratować tą akcję, próbował złapać piłkę, ale trafił po prostu w nogi pomocnika Sandecji. No i pięćdziesiąta trzecia minuta spotkania, rzut karny dla Sandecji. Arkadiusz Aleksander kontra Fabisiak. Aleksander i gol! Szósta bramka Arkadiusza Aleksandra w tym sezonie. pięćdziesiąta trzecia minuta spotkania. Niestety Zagłębie Sosnowiec przegrywa z Sandecją Nowy Sącz jeden do dwóch. Tak jak mówiłem przed tym meczem, w meczach Sandecji pada bardzo dużo goli. Ponad trzy trafienia na mecz. Już mamy tego potwierdzenie. Trzy gole na stadionie w Nowym Sączu. I od pięćdziesiątej trzeciej minuty Sosnowiczanie przegrywają jeden do dwóch. No i to teraz podopieczni Artura Dermina będą musieli gonić wynik. Bartków do Aleksandra. Bartków minął Dudka. Jest już Dudzic na spokojnie do Aleksandra. Aleksander, no grają teraz jak z amatorami piłkarze Sandecji. Gol! Trzeci gol dla drużyny Sandecji. A zdobywcą gola z numerem dwudziestym drugim Mateusz Bartków, który pojawił się przed dwoma minutami na murawie. Nie wiem, nie wiem na co czekali piłkarze Zagłębia. Stali jak przysłowiowe tyczki, a piłkarze Sandecji po prostu rozgrywali między sobą piłkę jak na przysłowiowym treningu. Od nóżki do nóżki to wszystko działo się w polu karnym Zagłębia, aż w końcu futbolówka znalazła się pod nogami Mateusza Bartkowa. No i ten strzela po dalszym słupku. Zasłonięty Fabisiak nie miał najmniejszych szans. I trzy do jednego prowadzi Sandecja Nowy Sącz z Zagłębiem Sosnowiec od sześćdziesiątej czwartej minuty spotkania. Dudek ma troszeczkę miejsca, podanie do Matusiaka, Matusiak do Ryndaka, Ryndak na prawym skrzydle, Ryndak pole karne, Arak i gol! Jakub Arak, sześćdziesiąta ósma minuta spotkania, kapitalna akcja Zagłębia, dośrodkowanie z prawej strony Dawida Ryndaka, no i wychodzi fantastycznie przed obrońcę Jakub Arak i strzałem głową pokonuje Marka Kozioła, a więc od sześćdziesiątej ósmej minuty Sandecja Nowy Sącz prowadzi z Zagłębiem Sosnowiec trzy do dwóch. No mamy tutaj grad goli w Nowym Sączu, no i miejmy nadzieję, że Zagłębie pójdzie za ciosem i strzeli przynajmniej jedną, a opuszcza teraz boisko Tomasz Szatan, czyli tak jak myślałem, a w jego miejsce Michał Fidziukiewicz. No wynik jest jeszcze sprawą otwartą, teraz Zagłębie będzie przysłowiowo cisnąć tutaj rywala. Jest świeży Fidziukiewicz, można zagrywać piłki pod pole karne. I już stracili piłkę gospodarze. Matusiak do Ryndaka. Arak. Jest Ryndak, wrzutka w pole karne do Pribuli, ten uprzedzony przez obrońcę i kolejny raz ta sama sytuacja. Ninkowicz.
Do Pribuli. Pribula do Ninkowicza, ma teraz Serb miejsce, co zrobi Ninkowicz? Wrzutka w pole karne, Arak i gol! Jakub Arak, kolejny strzał głową i kolejna bramka, siedemdziesiąta dziewiąta minuta spotkania. Jakub Arak i na stadionie w Nowym Sączu trzy do trzech. Przypomnijmy, Sandecja prowadziła już trzy do jednego. Później Zagłębie wzięło się w garść, dwa razy główkuje Jakub Arak i dwa razy piłka pada przy słupku bramki strzeżonej przez Marka Kozioła. trzy do trzech, no i udało się, udało się piłkarzom Zagłębia Sosnowiec odrobić straty, także teraz Sosnowiczanie mają otwartą drogę do tego, aby ten mecz po prostu wygrać. Odrobili dwubramkową stratę, no i miejmy nadzieję, że ta sytuacja doprowadzi do tego, że podopieczni Artura Derbina złapią przysłowiowy wiatr w żagle. Ale koniec tego spotkania. Sandecja Nowy Sącz, Zagłębie Sosnowiec trzy do trzech. Wielki powrót, naprawdę z piekła do nieba piłkarzy Zagłębia Sosnowiec przegrywali w tym meczu trzy do jednego, ale za sprawą Jakuba Araka i jego dwóch strzał, dwóm strzałom głową odrobili straty i remisują ten mecz trzy do jednego. No może nie był to najlepszy mecz w wykonaniu piłkarzy Zagłębia Sosnowiec, ale na pewno było to naprawdę dobre, fajne widowisko.